Witam Państwa i zapraszam na magazyn F jeden. W studiu stali goście Bartosz Raj i Łukasz Cegliński, eksperci sport kropka p l.
Witam. Dobry.
Panowie, przed nami nowe Grand Prix w Korei, gdzie jeszcze nigdy Formuła nie jechała. Powiedzcie, cóż to jest za tor, kogo on y, preferuje, czy na przykład Roberta Kubicę, y, o ile zapomni o rajdach, a skupi się znów na Formule jeden.
Tor jest, widziałem, przysięgam, że widziałem ten tor na zdjęciach i na filmach. Widziałem przejazd jedynego kierowcy w Formule jeden, który tym torem jechał. I jeśli on tak wygląda w tej chwili, to jestem pełen najczarniejszych obaw, czy wszyscy dojadą w jednym kawałku, dlatego że tor wygląda jak gigantyczny plac budowy. To jest jeden z torów tego słynnego pana Tilke, który, jak wiemy, bardzo dużo krytyki na niego spływa, że buduje tory bardzo takie eleganckie, szykowne, ale też no, nudne i bezpieczne, które nie pozwalają na wiele manewrów kierowcom i są po prostu takimi dostarczycielami formułowych procesji. Natomiast ten tor jest przede wszystkim, wydaje mi się, że widziałem zdjęcia już po inspekcji, która dopuszczała ten tor do, do użytku. Ten tor nie jest niedokończony, nie ma tych charakterystycznych dla nowych obiektów, takich jak na przykład w Abu Dhabi, takich niebieskich, wielkich płaszczyzn, takich powierzchni bezpieczeństwa. Tam jest po prostu piach, ten piach nalatuje na, na, na asfalt. Widziałem przejazd Karuna Hancocka, który jako jedyny tam jeździł bodaj czternaście okrążeń. No to nie sądzę, żeby kamera była tak słabo osadzona na bolidzie. On po prostu, ten tor był bardzo nierówny. Mam nadzieję, że dodatkowo jeszcze, że położono przynajmniej jedną warstwę jakiegoś równego asfaltu. Natomiast sam tor bardzo ciekawy, jeśli chodzi o konstrukcję, bo ma pierwszą część taką bardzo szybką z trzema wielkimi prostymi, a potem zaczyna się taka, taka mini Suzuka, takie w lewo, w prawo, w lewo, w prawo i znowu do tych trzech ten, więc może być ciekawy po prostu ten wyścig.
Koreańczycy rzeczywiście opóźniali się z tą pracą nad torem. Można to można powiedzieć żartobliwie, że te ostatnie chwile mogły wyglądać tak, jak w Poznaniu wyglądało przygotowanie stadionu do meczu z Red Bull y, Salzburg. Pamiętamy, tam kostka w ostatniej chwili układana tu, tuż przy trawie. Także kto wie, że tutaj właśnie my tego jeszcze nie widzimy. Czwartek, piątek okaże się, że jednak wszystko Koreańczycy zdążyli dopiąć na ostatni guzik. Rzeczywiście tor jest dużą zagadką, bo oczywiście mm, kierowcy wykonali pewne symulacje, przebadali to dokładnie, technicy, inżynierowie, jak może wyglądać tutaj jazda, jakie, jakie powinny być najlepsze linie jazdy, tory jazdy. Ale jednak no, wątpliwości budzi, tak jak Bartek mówi tutaj, jakość nawierzchni. I nie tylko chodzi o tą wyboistość, ale także o to, że ona może być bardzo śliska. Nick Heidfeld, inni kierowcy wspominają o tym, że, że po prostu olej może jeszcze z tego świeżo położonego asfaltu wychodzić. To w połączeniu z tym nawiewanym piaskiem na przykład może sprawdzić, czy te szczególnie pierwsze jazdy, piątkowe, sobotnie, kiedy, kiedy ta guma jeszcze na torze nie zostanie, to może być bardzo ślisko. Konfiguracja toru, czyli, czyli pier- bardzo szybki pierwszy sektor, trzy proste i potem taka kombinacja wolnych, szybkich łuków.
Promuje dwa zespoły, dwa samochody. McLaren w pierwszym sektorze. Tutaj niewątpliwie McLaren musi się odbić i włączyć do walki o mistrzostwo, to jest dla nich ostatni dzwonek. No i, i, i już kilkakrotnie McLaren udowadniał, że kanał F pozwala im osiągać lepsze prędkości na prostych niż rywale. Także spodziewam się, że w tych pierwszych, pierwszym sektorze, na tych trzech prostych McLaren może mm, odjeżdżać, bądź też odrabiać straty. No ale potem te konfiguracja szybkich zakrętów, no to niewątpliwie domena Red Bulla, który, który tak jak tu Bartek wspomniał, mini Suzuka, na Suzuce dominował. Można się spodziewać, że, że tu będzie podobnie, może nie aż taka dominacja, ale jednak przewaga Red Bulli. Znów mówi się, że Fernando Alonso będzie minimalizował straty i liczył na to, że w Brazylii zada takie uderzenie swoje mistrzowskie. Ferrari w Brazylii y, często jest mocne. Wspomniałeś, Michał, o Robercie Kubicy, wywołałeś jego nazwisko. No, będziemy go obserwować dlatego, że tor w Korei też jest w pewnym sensie namiastką toru ulicznego. Tam są stalowe bandy, ostatni sektor, tak zwany miejski, można, <laughs> można go nazwać, bo tam już są budynki, choć to tak jak Bartek mówi, plac budowy. Tam rzeczywiście będzie trochę kręta, krętych odcinków, te stalowe bandy. No, wielokrotnie powtarzamy, że to jakby promuje Kubicę, bo on lubi jeździć bliżej ty, tych, tych band, tam gdzie inni się do nich nie zbliżają. Tutaj zarabia te, te ułamki sekund. Także tak ten tor wygląda, ale niewątpliwie jest to taki duży krok w nieznane dla kierowców, dla zespołów, bo nawet nie ma danych z innych serii, tam się po prostu nikt nigdy nie ścigał. Często Formuła jeden korzysta z telemetrii niższych serii, G P dwa, czy też po prostu innych wyścigów. Tutaj tego nie ma.
Jeszcze słówko do wywołanego Karuna. Nie jest to może jakiś wybitny kierowca w tym sezonie, też jeździ w beznadziejnym zespole, ale on też swoje, swoje typy przed tym wyścigiem na podstawie tych okrążeń przejechanych raczył się wypowiedzieć. I mówi tak, Red Bulle, bo to jest ta, ta kręta część toru, McLareny, bo są te trzy, czyli jakby to samo, co mówi Łukasz, ale wymienił jako tego trzeciego Roberta Kubicy, który jest wojownikiem i takie tory właśnie, domyślamy się, że chodziło właśnie o tą ostatnią część toru, kiedy pojawiają się te bandy, kiedy jest to rzeczywiście taka namiastka toru ulicznego. No Karun obyś był prorokiem, może tak powiedzmy.